Hit News. Rowerzyści ze szkieletami samochodów pokazali, jak absurdalnie dużo miejsca zajmują auta. Ulice europejskich miast zamarły, gdy grupa rowerzystów wyjechała w trasę w samochodach, których nie było. Na swoich rowerach zamontowali lekkie, przestrzenne szkielety aut z bambusa i rurek aluminiowych, by w spektakularny sposób pokazać, ile miejsca tak naprawdę zajmuje każdy samochód w ruchu miejskim. Efekt? Z góry wyglądało to tak, jakby miasto było pełne aut, choć w środku siedzieli tylko rowerzyści. Ludzie na ulicach przecierali oczy ze zdumienia, a zdjęcia z tej akcji w ciągu kilku godzin obiegły cały internet. Organizatorzy akcji tłumaczą: chcemy pokazać, że to nie korki są problemem, ale to samochody zajmują przestrzeń, która mogłaby być dla ludzi. Akcja rozpoczęła się w Rydze na Łotwie, ale już trafiła do Berlina, Amsterdamu, jak również i do Paryża. W sieci trwa dyskusja, czy to tylko happening, czy przestroga przed tym, jak wyglądać będzie nasza przyszłość, jeśli nie zaczniemy zmieniać naszych nawyków.